Brewiarz, czyli liturgia godzin. Czymże jest liturgia godzin? Brewiarz, czyli inaczej liturgia godzin, będąca modlitwą publiczną i wspólną całego ludu Bożego, jest wyrazem nowego i wiecznego przymierza zawartego między Bogiem a człowiekiem w Jezusie Chrystusie. W niej realizuje się mistyczny dialog między Bogiem a człowiekiem. Dialog, który jest źródłem Bożego zbawienia i łaski dla człowieka odkupionego w Chrystusie. Liturgia godzin jest głęboko zakorzeniona w tajemnicy Boga, w odwiecznym planie zbawienia, zamierzonym przez Ojca, a zrealizowanym przez Jego Syna w Duchu Świętym. Jeśli chce się zrozumieć bogactwo teologiczne liturgii godzin, należy ukazać ją w świetle tajemnicy Boga. Odmawianie liturgii godzin jest uświęceniem naszego czasu poprzez udział w modlitwie samego Jezusa Chrystusa. Tak jak chrzest zanurza nas w śmierci i zmartwychwstaniu Pana, jak Eucharystia pozwala nam uczestniczyć w wydarzeniach paschalnych w sposób bezkrwawy, tak liturgia godzin pozwala modlić się z Jezusem i w Jezusie. To nie tylko zwykła modlitwa, ale co ważne liturgia, która zawsze angażuje całą wspólnotę Kościoła. Nie ma ona nigdy, nawet jeśli odmawiamy brewiarz samemu, charakteru prywatnego. Nawet w ciszy naszego mieszkania jest z nami cały Kościół. Uwaga, brewiarz przewiduje na każdy dzień wyjątki innych modlitw. W każdym moim opracowaniu podawana jest konkretna data, kiedy należy prezentowane modlitwy odmawiać. Z brewiarza wybrałem trzy części: godzinę czytań, jutrznię i nieszpory oraz te fragmenty, które mogą być prywatnie odmawiane przez osoby świeckie. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Nieszpory na sobotę 22 lipca 2017 roku. Wezwanie. Wezwanie rozpoczyna całodzienny cykl modlitw objętych liturgią godzin. Godziny czytań, jutrzni i nieszporów. Wezwanie odmawia się na stojąco. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Psalm 95. Wezwanie do chwalenia Boga. Zachęcajcie się wzajemnie każdego dnia, póki trwa to, co dziś się nazywa.
Chwalmy naszego Boga, cześć oddając świętej Marii Magdalenie. Przyjdźcie, radośnie śpiewajmy Panu, wznośmy okrzyki ku chwale opoki naszego zbawienia. Stańmy przed obliczem Jego z uwielbieniem, z weselem śpiewajmy Mu pieśni. Chwalmy naszego Boga, cześć oddając świętej Marii Magdalenie. Bo Pan jest Bogiem wielkim, wielkim Królem nad wszystkimi bogami. W Jego ręku głębiny ziemi, szczyty gór do Niego należą, Jego własnością jest morze, które sam stworzył, i ziemia, którą ulepiły Jego ręce. Chwalmy naszego Boga, cześć oddając świętej Marii Magdalenie. Przyjdźcie, uwielbiajmy Go, padając na twarze. Klęknijmy przed Panem, który nas stworzył, albowiem On jest naszym Bogiem, a my ludem Jego pastwiska i owcami w Jego ręku. Chwalmy naszego Boga, cześć oddając świętej Marii Magdalenie. Obyście dzisiaj usłyszeli głos Jego. Niech nie twardnieją wasze serca, jak w Meriba, jak na pustyni w dniu Massa, gdzie mnie kusili wasi ojcowie, doświadczali mnie, choć widzieli moje dzieła. Chwalmy naszego Boga, cześć oddając świętej Marii Magdalenie. Przez lat 40 to pokolenie wstręt we mnie budziło i powiedziałem: są ludem o sercu zbłąkanym i moich dróg nie znają. Przeto przysiągłem w gniewie, że nie wejdą do mojej krainy spoczynku. Chwalmy naszego Boga, cześć oddając świętej Marii Magdalenie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalmy naszego Boga, cześć oddając świętej Marii Magdalenie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nieszpory. Nieszpory są modlitwą uwielbienia i wychwalania Bożego Majestatu. W nieszporach dziękujemy za przeżyty dzień, przepraszamy za grzechy oraz prosimy o zachowanie od zła podczas nocy. Odmawia się je w porze wieczornej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Hymn. Boże, źródło wszelkich bytów, gdy skończyłeś swoje dzieło, napełniłeś całą ziemię darem bogactw nieprzebranych.
Już skończony ogrom świata, wtedy nastał odpoczynek, aby dla nas był przykładem odzyskania sił po pracy. Pomóż nam, prosimy Panie, opłakiwać błędy życia, zawsze spełniać cnót nakazy, by zasłużyć na Twą łaskę. Kiedy zaś nadejdzie groza przed straszliwym Twoim sądem, daj nam wspólnie się radować Twym pokojem wiekuistym. Spraw to, Ojcze miłosierny, który razem z Twoim Synem i z Pocieszycielem Duchem władasz czasem i wiecznością. Amen. Proście o pokój dla Jeruzalem. Psalm 122. Święte miasto Jeruzalem. Przystąpiliście do góry Syjon, do miasta Boga żyjącego, Jeruzalem niebieskiego. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano: pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Jeruzalem wzniesione jak miasto, gęsto i ściśle zabudowane. Do niego wstępują pokolenia, pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustawiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech żyją w pokoju, którzy Cię miłują. Niech pokój panuje w Twych murach, a pomyślność w Twoich pałacach. Ze względu na moich braci i przyjaciół będę wołał: pokój z Tobą. Ze względu na dom Pana Boga naszego modlę się o dobro dla Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Proście o pokój dla Jeruzalem. Dusza moja oczekuje Pana bardziej niż strażnicy poranka. Psalm 130 z otchłani grzechu. Jezus zbawi swój lud od jego grzechów. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl swe ucho na głos mojego błagania. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi? Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci ze czcią służono. Pokładam nadzieję w Panu. Dusza moja pokłada nadzieję w Jego słowie. Dusza moja oczekuje Pana. Bardziej niż strażnicy poranka, niech Izrael wygląda Pana. U Pana jest bowiem łaska, u Niego obfite odkupienie.
On odkupi Izraela ze wszystkich jego grzechów. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dusza moja oczekuje Pana bardziej niż strażnicy poranka. Chrystus stał się sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy Go słuchają. Pieśń Chrystus Arcykapłan. Chrystus nie sam siebie okrył sławą przez to, że stał się arcykapłanem, ale uczynił to ten, który powiedział do niego: Ty jesteś moim synem, jam cię dziś zrodził. Za dni ciała swego z głośnym wołaniem i płaczem zanosił on gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci. I został wysłuchany dzięki swej uległości. A chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy go słuchają. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus stał się sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy Go słuchają. Czytanie. Mamy mocniejszą prorocką mowę, a dobrze zrobiliście, jeżeli będziecie przy niej trwali jak przy lampie, która świeci w ciemnym miejscu, aż dzień zaświta, a gwiazda poranna wzejdzie w waszych sercach. To przede wszystkim miejcie na uwadze, że żadne proroctwo Pisma nie jest dla prywatnego wyjaśnienia. Nie z woli bowiem ludzkiej zostało kiedyś przyniesione proroctwo, ale kierowani Duchem Świętym mówili od Boga święci ludzie. Od wschodu aż do zachodu słońca niech będzie pochwalone imię Pana. Od wschodu aż do zachodu słońca niech będzie pochwalone imię Pana. Ponad niebiosa sięga Jego chwała. Niech będzie pochwalone imię Pana. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, od wschodu aż do zachodu słońca, niech będzie pochwalone imię Pana. Pieśń Maryi. Zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie. Potem zwieźcie pszenicę do mojego spichlerza. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim.
Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się ze swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie. Potem zwieźcie pszenicę do mojego spichlerza. Prośby. Jezus Chrystus napełnia radością wszystkich, którzy w Nim pokładają nadzieję. Zanieśmy więc do Niego ufne błagania. Wysłuchaj nas, Panie. Wierny świadku i pierworodny spośród umarłych, Ty własną krwią obmyłeś nas z grzechów, spraw, abyśmy zawsze pamiętali o Twoich wielkich dziełach. Wysłuchaj nas, Panie. Niech powołani przez Ciebie głosiciele Ewangelii będą zawsze wiernymi szafarzami tajemnic Twojego Królestwa. Wysłuchaj nas, Panie. Królu pokoju, niech zstąpi duch Twój na tych, którzy sprawują rządy nad narodami, aby troszczyli się o ubogich i pokrzywdzonych. Wysłuchaj nas, Panie. Okaż swą pomoc cierpiącym z powodu rasy, koloru skóry, pochodzenia, języka lub przekonań religijnych. Niech doczekają się uznania swych praw i ludzkiej godności. Wysłuchaj nas, Panie. Dopuść do udziału w wiecznym szczęściu tych, którzy w Twojej miłości zeszli z tego świata. Obdarz ich radością razem z Dziewicą Maryją i Twoimi świętymi. Wysłuchaj nas, Panie.
Jezus Chrystus dał nam moc, abyśmy się stali dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Wszechmogący Boże, okaż miłosierdzie swoim wiernym i pomnażaj w nich dary swojej łaski, aby pełni wiary, nadziei i miłości zawsze wiernie zachowywali Twoje przykazania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Życzę miłego i spokojnego dnia. Zapraszam do wszystkich moich opracowań liturgii godzin. Moja propozycja odmawiania każdego dnia części brewiarza zawiera w innych plikach już znajdujących się na moim kanale YouTube lub będących wciąż w opracowaniu godzinę czytań, jutrznię oraz nieszpory. Modlitwy mają na każdy dzień inne teksty. Proszę dopasowywać daty podane w opracowaniach do konkretnego dnia modlitwy. Szczęść Boże!